Uniejów cofa się do średniowiecza. Oczywiście nie chodzi o to, że rezygnuje ze zdobyczy cywilizacji. Atrakcją tego niewielkiego miasta ma być drewniany most prowadzący do zamku. Czternastowieczny zamek w Uniejowie był siedzibą arcybiskupów gnieźnieńskich. Gromadzili tu swoje skarby na czas wojen. Budowla stała na specjalnie usypanym wzgórzu nad rzeką Wartą. Do głównej bramy dostępu broniła sucha fosa. Pokonać ją można było tylko po drewnianym moście. Takiego zamku nikt jednak nie pamięta.
Otoczenie zamku w dziewiętnastym wieku przez hrabiego Tolla zostało zasypane różnymi materiałami i efekt był taki, że zostało zadrzewione. Mury nie miały słońca, nie miały powietrza.
Budynku nie było widać pośród drzew. Uniejów stawia na turystów, dlatego powstał projekt rewitalizacji zamku. Nie było to wcale proste. Najpierw trzeba było udowodnić, że dokumenty potwierdzą istnienie mostu.
Były zapiski o tym wcześniejsze, z których skorzystaliśmy. Następnie przeprowadzone zostały prace koncepcyjne, prace archeologiczne.
Kiedy zaczęliśmy tutaj wykonywanie tego, tej fosy, tej, tej suchej fosy, okazało się, że pozostały tutaj jeszcze pozostałości średniowieczne. Poinformowaliśmy o tym wojewódzkiego konserwatora zabytków, pana Szygędowskiego z Łodzi, który natychmiast przysłał tutaj archeologów, którzy odkryli tutaj, zrobiliśmy odkrywki dla nich i odkryli tutaj sporo ciekawych, drobnych co prawda przedmiotów, ale świadczących o kulturze, która tutaj, która tutaj była reprezentowana.
Wśród tych znalezisk były również drewniane pale. To prawdopodobnie pozostałość po jednym z kilku mostów, które budowano przed zamkiem. Teraz nie było już wątpliwości, że taka konstrukcja w tym miejscu była. Odtworzenie mostu według czternastowiecznych opisów okazało się jednak trudniejsze niż początkowo zakładano. Potrzebnych było szesnaście dziesięciometrowych bali dębowych, na których oparta zostanie cała konstrukcja mostu.
W ogóle nie mieliśmy możliwości tutaj na naszym terenie uzyskania takiego drewna. W końcu udaliśmy się do zaprzyjaźnionych górali i oni z Limanowej przywieźli nam to drewno tutaj.
Pale już zostały wbite w ziemię. W ciągu najbliższych trzech tygodni zbudowany zostanie na nich most. Dopiero wówczas będzie można zobaczyć uniejowski zamek taki, jaki był w czternastym wieku.